Siemanko, projekt Las, tym razem w mniej zalesionym miejscu. Otóż będziemy zbierać śmieci tutaj koło rzeki, naszej ulubionej.
Już ta opona wzięta jest z foliami.
Tak.
No i wyszło jeden woreczek folii i jedna oponka.
To pokażę może od razu. O, jest opona załadowana i worek, worek folii z tej opony, tak?
Ale opona już jest do...
Zebrany. Łysa, nie?
Już nie założymy jej nigdzie. Dobra, idziemy.
Dobrze, lecimy tutaj w krzaki.
Pozdrawiamy Flaminga.
Dziękujemy za szczypce. Pozdrawiamy zwyczajnego pięćdziesiąt też, też sprzątacza.
Tak jest.
Arkadiusza pozdrawiamy. Chłopaka, co biega. I co? No i będziemy zbierać te śmieci tutaj. Jest tego trochę na tym starym wiadukcie. Stary wiadukt, znaczy właściwie stary most kolejowy. Dobra, lecimy. A chwytaka. No jest taki teren bardziej właśnie, że pojedyncze śmieci są. A ja ręcznie zbieram. O, jaka flaszka tutaj. Jakiś gąsiur. Patrzę, to jakaś sangria chyba było. <laughs> Niezła.
Wino marki wino.
Na pewno. O, tutaj takie małpki, to jest tutaj bardzo popularny trunek. Ale i szkła, jak widać. Wchodzę na nasyp właśnie. Na stary nasyp kolejowy. No i tak robię rzut ogólny. <laughs> Co tu się dzieje? Patrzcie. Patrzcie, moi mili. No. To, że tak powiem, zobaczymy później, jak to będzie wyglądało. O, tu jakieś aluminium widzę. Aluminiowe kółka. Znaczy te stelaże. No, proszę bardzo. Masakra, co?
Czekajcie, ja tutaj znalazłem takie profile jakieś aluminiowe chyba, nie?
No, z jakiejś szyby.
Z szyby. Z szyby, ale tata, tata to znalazł po prostu, to
Zająca znalazłem. Jaki piękny zając.
złapał zająca, no.
Za czuprynę go złapałem.
Kurczę, ale uciekał? Szybki był?
Szybki był, ale go dogoniłem.
O kurczę. Szkoda, że tutaj ranny jest.
Ranny trochę, nie?
No. <laughs> Oja.
Dlatego, że ranny, to go złapałem.
No tak, bo wolniej uciekał.
Wolny uciekł.
O, kogoś tutaj z butów wyrwało, jak zobaczył, ile tu śmieci jest. Patrzaj, to komplet. Co to za buty, tato? Ty jesteś znawcą butów. Trzewiki?
Nie. Półbut.
Półbut. <laughs>
Półbut taki ala mokasyn.
Skórzany. E, tutaj to miejsce właśnie, jak, jaka twoja reakcja będzie, jak to zobaczysz? Oj, pociąg jedzie od razu.
O kurde.
<laughs>
O. Kogoś Bóg opuścił tutaj. Tego nawet nie mogę tym wziąć, bo ciężko. Tak, jak rzucił, to nie zleciało gdzieś ze skarpy, tylko od razu się zatrzymało tutaj.
Taka koleba się zrobiła.
Tak, tak, to takie, takie naturalne wysypisko.
<laughs> No i fajny widok mieli tutaj, siedzieli sobie na murkach.
Wow.
Rzeka płynie, szum. Szum wody.
Ja ci, ja ci powiem, że tu właśnie to było siedzisko na nalewki do picia.
Tak, tak, tak.
Bo to są butelki po, po naleweczkach.
Tak, naleweczki takie i jeszcze te bączki takie tak zwane, plastikowe.
No bądź tu było. Ale tu było siedzisko od razu. Także mieli bardzo ładną miejscówkę.
No, zacisznie.
Zacisznie.
Widok, jakby policja jechała, to od razu mają z dwóch stron <laughs> wieża wartownicza.
No.
Dobra, no nie ma...
A to, to było chyba stare szyny kolejowe tutaj.
Tak, tak.
Znaczy nasyp kolejowy.
Nasyp kolejowy, tak.
Na pewno. Bo tu widać, że jest taki wał, nie? Usypany.
No, wał jest, tak. A, ale z, tej, z tamtej strony, patrz, już nie ma śladu po tym, nie? Bo jest ta przetwórnia.
Nie, no bo jest wybudowane już. Dobra. No to to oczyścimy.
No, zbieraj.
Karmił psa. No i no ładny pies.
No ładnie pies.
No ale czego ten worek tu wyrzucił?
<laughs>
No, no to jak ktoś psa ma, to już to świadomość ma. Jakąś o ekologii, o zwierzynach,
No o przyrodzie ogólnie, nie?
o przyrodzie. No i nakarmił psa i wyrzucił worek.
<laughs>
No i co?
A powiedz, tato, na czym ty stoisz teraz, bo zaobserwowałeś tutaj.
A to jest wał przeciwpowodziowy. Jak ta opatówka wylewała, to, to pozostałości po tym wale. Jest, ale te, tych worków nie ruszymy, bo to jest zamarznięty, zamarznięty piach jest i to te, tego nie damy rady wziąć.
Nie, one niech zostają. A może się przydadzą jeszcze na następną powódź.
Bo on to jest tak zamarznięte, że tego nie ruszymy. Natomiast te rzeczy to nie są po powodzi.
<laughs> No nie, ewidentnie.
No to już z naturą, no to cóż, no to, to już wola boska, jak to się mówi, ale i skrzypce, ale to no to, to już jest,
I skrzypce. No to jest... No głupota, no.
jak to się mówi, z naturą nie walczymy, nie?
<laughs> Z tym można walczyć, nie?
Ale z tym,
A co to? O. Jeszcze trochę metalu odzyskaliśmy tutaj. Tutaj te aluminiowe rurki od kółek. Tutaj jakieś żelastwo. Tato, jeszcze raz ci zadam pytanie, co byś zrobił tym śmieciarzom, co tutaj naśmiecili?
a ja bym im taką karę dał, z gołymi pupami w wysokich pokrzywach bym ich usadził, żeby przez godzinę siedzieli.
O, ale by ich porobiło. Dobry pomysł. Końca nie widać.
No dzisiaj tak misja wyglądała, że tutaj taka różnica jest teraz, tak to wygląda. Oczywiście jeszcze są jakieś drobinki szkieł, ale to jest y, miejsce na wiele jeszcze sprzątań. Spójrzcie, jeszcze tutaj mnóstwo tego jest. Ale to już następnym razem zbierzemy.
Worki dopełnimy.
Worki dopełnimy i... O, tu kolejne jakaś, jakieś, pok- jakieś pokrętło. I co? I, i wrócimy tu jeszcze, także... Także jest już lepiej, oczywiście. A będzie jeszcze lepiej. Łapka w górę dla zasięgu.
Chcieliśmy chłopakom miejscówkę.
<laughs>
Teraz będą mieli milej splunąć tutaj chociaż.
No, dokładnie, przyjdą na czyste.
Na czysto, będzie w kulturalny sposób będą spożywać.
Tak, kulturalny melanż. Ale postanowiłem jeszcze dopełnić tutaj worki i zszedłem trochę tutaj e, niżej. Więc jeszcze jeden worek szkła i jeden worek plastiku. O proszę, jak ktoś gacie zgubił. No i mamy osiem worków śmieci i oponę.
No najwięcej to mamy szkiełka.
Tutaj jest. No.
Szkiełka, bo pięć worków szkiełka i trzy worków plasticzku.
I trzy plastiki. No.
No i skarpa oczyszczona przy rzece.
O. Tak, zabrana opona, zabrane folie.
No i te śmieci wyzbierane.
Ale, ale na pewno jeszcze y, nie jeden śmieć zalega w wodzie, nie?
Także, także wszystko jest. O, o tu w wodzie na pewno, no ale jest naturalne. Śmieci nie ma.
Naturalny brzeg.
Tam jest worek z piaskiem zamarznięty, nie mogę go wydrzeć. Bo jest tak ciężki, że go nie mogę stamtąd wyciągnąć.
To jak, jak mrozy odpuszczą, to wytargamy go.
To wytargamy go. To jeszcze po powodzi worek.
No. Dobrze, trzymajcie się, dzięki bardzo za oglądanie.
No i do zobaczenia.
W następnym odcinku. No, tradycyjnie musi być też.
Tradycyjnie herbatka z imbirem. Dzisiaj herbatkę przygotowała nam mama Kuby i moja żona Ilonka.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Zdrowie pięknych pań.
Zdrowie Mai i zdrowie mamy.
Matka.
Mocny trunek. No to zdrówko.
Ilonka imbiru nie żałowała.
<laughs> No nic, żegnam was, Jacob July i...
Sylwester.